Witam Państwa dość nietypowo, bo w sieni zrekonstruowanej zabytkowej chaty osadnika olenderskiego z końca XVIII wieku. Wystawa na parterze, właśnie w sieni i dwóch izbach, obejmuje eksponaty od czasów najdawniejszych aż do czasów współczesnych i dotyczy wyposażenia warsztatu wikliniarskiego i migracji uprawy wierzby amerykańskiej z Ameryki Północnej do Europy, o czym wspominałem już w poprzednim moim filmie. Wystawa na poddaszu, na którym się teraz znajdujemy, poświęcona jest chmielarstwu, jego odmianom, metodom uprawy i sposobom praktycznego wykorzystania w przemyśle piwowarskim, a nawet kosmetycznym i farmaceutycznym, co zobrazowane jest również na wielu znajdujących się tu planszach. Zrekonstruowana drewniana stodoła olenderska z charakterystycznym poddaszem, tak zwanym tremplem, jest drugim obiektem na terenie muzeum, pełniącym obok funkcji wystawienniczej również funkcję edukacyjną. Odbywają się tu prelekcje i prezentacje, a w razie złej pogody imprezy plenerowe i warsztaty wikliniarskie.
Wchodzę na poddasze stodoły, aby Państwu pokazać różnorodność wyrobów, jakie można wykonać z wikliny. Wprawne ręce plecionkarza mogą stworzyć z tego surowca praktycznie wszystko. Tutaj, na tak zwanym tremplu, mogą Państwo zobaczyć wyroby z wikliny pochodzące z organizowanych od 2001 roku ogólnopolskich plenerów wikliniarskich i konkursów plecionkarskich.